Cześć, siemanko, witam Cię w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj poradnik na miniaturki, które właśnie z tego programu ja też robię. Jest to poradnik luźny na tego. I tak, pokażę mój kanał, bo chcę wam jedną rzecz pokazać. I tak, zobaczcie. Ostatni film 3 dni temu. Obiecałem wam, że będę wstawiał filmy w piątek 17. Ten film może się pojawić wcześniej, dlatego że no mam jedną osobistą sprawę i po prostu nie może się pojawić potem. I tak. W sumie możemy już przejść do poradnika, bo chciałem z tego poinformować. To tak, wchodzicie na kawana.com, to będzie link w po prostu będzie link w tym, będzie link w opisie. Czekajcie, sobie profilowe na szybko zmienię. Dobra, szybko, żebyście mojego e-maila nie widzieli. Tak. Przechodzimy. Utwórz projekt i wyszukujemy. I po prostu wystarczy wpisać miniaturka i klikamy w to. Miniaturka YouTube. Tu nawet jest cashback, jakbyście chcieli coś tam kupić premium. I tutaj macie już gotowe jakieś... Macie tu jakieś pierwsze gotowe pod wasze, co ostatnio było używane i takie tego. I tak. I ja sobie to wezmę. Jeszcze to jest premium. Tak, to jest kawana premium. To musimy niestety z tego zrezygnować. I dać, o, typu to, co ja często wykorzystuję na miniaturkach. Usuń tak. I bierzemy ciach. Bierzemy ciach. Walniemy tutaj.
Dobra. I damy tutaj wróg. To będzie nasze logo typu. Damy tutaj wróg i tak. Dajmy tekst. I dajmy czekajcie, zmienię tylko kolor na biały. Miniaturkę. Biorę tak. Mogę to sobie powiększyć. Miniaturkę. Dodaj podtytuł. No i tak. To może się pojawić później, jak już mówiłem. Pewnie. No i tak. Dodaję tego Z, A, P, R, A, Sz, O, M, T, E, Sz, N, S, R, W, E, D, C, link, N, W, O, P, I, S, I, E. Link w opisie. I tu damy typu kopiuj obraz, wklej obraz, kawana. I proszę bardzo, w takim sposobie mamy w miarę ładną miniaturkę, którą użyję do tego odcinka. Jak to zawsze. <laughs> Pobieramy projekt. Po chwili się pobiera. I proszę bardzo, tylko za pierwszym razem, jeżeli dacie folder, gdzie to ma się zapisywać, to może wam się to nie zapisać po prostu w taki odcinek, w taki tego, więc trzeba po prostu szybki dostęp. To się już pobrało, więc dajemy tutaj. Ciach. I do miniaturki. Trzeba mieć jakiś folder najlepiej na to. Tyle wam powiem.
Dobra. I to wszystko. Jeżeli coś nie będziecie wiedzieli, nie będziecie coś umieli, piszcie w komentarzach, ja zawsze wam pomogę. A teraz dziękuję bardzo. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. I nara!